Alina Kołodziejczak, mam 21 lat. Mieszkam w Kłecku koło Gniezna. Na co dzień poznaję tajniki wiedzy farmaceutycznej na Akademii Medycznej w Poznaniu. Uważam, że tylko dzięki własnej pracy można coś osiągnąć w życiu. W chwilach wolnych od nauki uprawiam aerobik sportowy i żeglarstwo.
Agnieszka Otrębska, mam 22 lata, mieszkam w Częstochowie. Studiuję na Wydziale Marketingu i Zarządzania Politechniki.
Agnieszka Drzymała, mam 22 lata, mieszkam w Szczecinku. Jestem studentką drugiego roku medycyny na Uniwersytecie w Monachium. Interesuję się właściwościami leczniczymi roślin oraz medycyną naturalną z całego świata. W przyszłości chciałabym wykorzystać swoją wiedzę w badaniach nad wynalezieniem leku umożliwiającego zwalczanie chorób nowotworowych.
20 najpiękniejszych.
Młodych kobiet, które ubiegają się o tytuł Miss Polonia 99. Specjalnie przed Państwem, dla widzów programu pierwszego i dla wszystkich gości koncertu w sali kongresowej. Przyjechały z całej Polski z wielkimi nadziejami. Niestety wygra tylko jedna. Ale to i tak wspaniałe przeżycie dla każdej z nich. Dziękujemy Państwu za brawa, które im się należały. Bezsprzecznie. A skoro jesteśmy przy podziękowaniach, to skierujemy je także do firm, dzięki którym Górskiego i Pereł, Kolia i Kolczyki, ufundowany i wykonany przez artystę plastyka Tomasza Remigiusza Sikorę. Czy są Państwo gotowi? Tak długo czekaliśmy na ten moment. Ja czekam jeszcze na bardzo ważne informacje dotyczące werdyktu jury, których jeszcze mi nie dostarczono, bo ja też jeszcze nie wiem, kto okaże się tą najpiękniejszą kobietą, jaką dzisiaj w tym konkursie i po prezentacjach wybrano. Mam nadzieję, że za moment pojawi się tutaj ktoś, kto powie mi, co też mam Państwu ogłosić, bo tej najważniejszej informacji też jeszcze nie posiadam. To niesłychane, ale od początku mówiłem, że obrady jury były bardzo burzliwe. Trwały bardzo długo, wyjątkowo ponadprogramowo. Mam nadzieję, że już niebawem uda mi się przekazać Państwu tę informację. Orkiestra, tuż czekamy na ten wynik, a napięcie, jak powiedziałem, rośnie. Staje ją panna z numerem 4, Dominika Milewska. Kolejne trofea i nagroda to diadem, szarfa i 7000 złotych. Otrzymuje... Trwa dekoracja. Na ten moment naprawdę długo czekaliśmy. Już tylko dwa tytuły zostały do ogłoszenia, tak jak mówiłem Państwu przed chwilą. Pierwsza wicemiss Polonia, bo o niej teraz będzie mowa, otrzymuje diadem, szarfę i 10 tysięcy złotych, a uhonorowana tym tytułem zostaje Emilia Raszyńska.
Postanowiłem, że nie powiem ani słowa, dopóki na scenie nie pojawi się tron, proszę Państwa. Jest! To historyczna chwila. Panie i panowie, nadszedł czas na ogłoszenie tego najważniejszego tytułu. 24 w historii konkursu Miss Polonia. Za chwilę kolejna Miss Polonia przejmie na rok od Izy Opęchowskiej obowiązki i koronę Królowej Piękności. Izo, tęsknisz trochę już za tą koroną, którą musisz oddać?
Uważam, że nie, ponieważ następna dziewczyna ma wielką szansę, żeby zaistnieć w świecie i życzę jej z całego serca powodzenia.
Ja życzę jej tego również i Państwu, mam nadzieję, też. Proszę Państwa, Miss Polonia otrzymuje następujące nagrody. Weekend w apartamencie królewskim, nagroda od hotelu Jan III Sobieski. Dwutygodniowe stypendium językowe w Rimini Academy we Włoszech, fundator Centro Italiano di Cultura w Bielsku Białej. Samochód osobowy Peugeot 206, którego fundatorem jest Lew Warszawski Zdzisław Biały. Fundatora nagrody głównej prosimy o wręczenie kluczyków do samochodu, a tytuł Miss Polonia 99 otrzymuje Marta Kwiecień.